Dobrze, dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie na, na konferencji w sprawie skargi obywatelskiej złożonej do Rady Miejskiej, między innymi na moje ręce na końcu maja czy na początku czerwca oraz sprawy sądowej, która toczy się w tej chwili w sądzie w Ostrowie, Urbaniak kontra, kontra Rzepka. Będziecie Państwo za godzinę pewnie świadkami tego, co się dalej będzie tam w sądzie działo. Zgodnie, parafrazując może takie słowa słynne, sąd sądem, ale racja musi być po stronie prawdy. Chciałem Państwa zaprosić tutaj i skomentować to całe wydarzenie. Ja się długo zastanawiałem, kiedy prezydent miasta jakby się opamięta, zastanowi się dobrze, co się takiego dzieje w Ostrowie, że musi dochodzić do skandalicznych napaści na blogera, zresztą ze, ze Świnoujścia. I spróbuję tą sprawę wyjaśnić tak, jak należy, bo sprawa tej skargi obywatelskiej, tego listu, który między innymi ja dostałem, to jest sprawa tego, że coś jest na rzeczy, coś dzieje się hałaśliwego w spółkach miejskich. Jest jakiś chaos. My ten chaos widzimy właściwie na każdym kroku. Kto, kto z Państwa był na ostatniej sesji Rady Miejskiej, to wie, że jest zadyma M Z O, jest segregacja śmieci po ostrowsku, jak, jak przedwczoraj W L K P dwadzieścia cztery Info nam pokazała. Jest przygotowany strajk pracowników M Z O, są, są po, po, podwyżki z, w O Z U, o których chyba jeszcze będziemy musieli rozmawiać, bo ta sprawa nie wygląda tak beznadziejnie, jak, jak wygląda. Wygląda znacznie bardziej beznadziejnie, to się niedługo okaże. Natomiast pan prezydent robi jakby zasłonę dymną i za-, zajmuje się zupełnie czymś innym, czyli zamiast rozwiązać problem i odpowiedzieć nam, kto z jego otoczenia, bo to jest, to chyba nie podlega dyskusji, pisze takie listy, atakuje blogera, który jest chyba, nie ma wątpliwości, nie napisał tego, te, te, tego listu. Uważam, że powinien nie zajmować się polityką, ale zająć się sprawą gospodarczą, którą jest, którą są kwestie poruszane w tym, w tym piśmie. Ten problem pozostaje nierozwiązany i bardzo zbulwersowały mnie słowa, które miały paść na ostatniej, czy na tej pierwszej rozprawie pojednawczej, bo pan prezydent miał powiedzieć, że jego tak naprawdę nie interesuje, kto napisał to pismo, ale kto udostępnił to blogerowi. Co jest absurdem samym w sobie. I chciałbym powiedzieć, że blogerowi Rzepce ten dokument udostępniłem ja.
Żeby to było jasne. Natomiast problem polega na tym, że nie jest to kwestia tego, kto udostępnił, co napisał Jordan Rzepka w blogu, ale co jest przedmiotem tego, tego listu. Nie może być takiej sytuacji, że my się zajmujemy polity- politykiem, polityką, przepraszam, bo jeżeli chcemy się zajmować polityką, to adwersarzem dla pana prezydenta politycznym jestem na przykład ja, Są, są radni na sali sesji Rady Miejskiej, podczas sesji Rady, Rady Miejskiej, a nie bloger ze Świnoujścia. I to bardzo mnie niepokoi, że dochodzi do takiej sytuacji, takiego pomieszania, przekłamania, czyli takiej zasłony dymnej. Chciałem zwrócić uwagę na jedną bardzo istotną rzecz. Jak funkcjonuje organ Rady Miejskiej w tej sytuacji i jak or, or, yy, funkcjonuje organ prezydenta miasta. W Radzie Miejskiej było konkretnie tak. Radna Klimek, podobnie jak Alojzy Motylewski, podobnie jak ja, otrzymali to pismo. Tą skargę obywatelską tak należy uznać. I co zrobiła radna Klimek? Nie wyrzuciła tego do kosza. Przejęła się sprawą. Na forum publicznym upubliczniła list i przekazała to przewodniczącemu Rady Miejskiej. Ja mogę tylko pogratulować, bo uważam, że to jest zachowanie wzorowe jako mieszkanki Ostrowa, jako radnej. Co zrobił przewodniczący Rady Miejskiej? Nie wyrzucił tego do kosza. Przejął się sprawą, skonsultował z prawnikami, sprawa trafiła do, do prokuratury. To jest normalne zachowanie radnych. Ja zrobiłem ruch y, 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 dalej, ponieważ ja uznałem, że tym powinny się zająć y, organy kontroli Urzędu Miejskiego. I jeden dzień po, po decyzji przewodniczącego Rady, czyli dokładnie szóstego, skierowałem tą sprawę do Biura Kontroli Urzędu Miejskiego, które podlega panu prezydentowi. Jak również rozmawiałem z trzema redakcjami w tej kwestii i jedna z nich zwróciła się z prośbą o udostępnienie tego listu i go udostępniłem. Dlaczego? Dlatego, że postawiłem sobie tezę. Sprawa zostanie zamieciona pod dywan przez Biuro Kontroli. I co się stało? Sprawa została zamieciona pod dywan przez Biuro Kontroli, bo otrzymałem list po dwóch czy trzech tygodniach, że taką sprawą bez względu na moją pozycję w Radzie, yy, a przypomnę, że jestem członkiem Prezydium Rady Miejskiej, nie może się zajmować, że ja nie jestem wnioskodawcą, choć wydaje mi się, że yy, kwestią tego, czy Biuro Kontroli się takimi sprawami powinno zajmować, nie jest kto wnioskuje, tylko, tylko jego treść. I w tym sensie miałem, yy, miałem rację. Yy, no i cóż, yy, jestem yy, osobą, która przekazała ten dokument jednej z redakcji. Tylko jest jedno ale. Trzy redakcje przyznały się do tego, że znalazły się w posiadaniu tego listu.
To jest redakcja W L K P dwadzieścia cztery Info, związana z telewizją kablową ProArt. Bloger Jordan Rzepka, Rzepka Skrobie, jakoś tak, tak ten blog się nazywa. I Gazeta Ostrowska, która również opublikowała na swoich łamach oświadczenie, że znaleźli się w, w posiadaniu. W L K P dwadzieścia cztery Info opublikowała materiał. Bloger Rzepka opublikował materiał. Gazeta Ostrowska chyba ze zrozumiałych względów yy, jakichś relacji yy, redaktora naczelnego z panem prezydentem nie opublikowała i, i mnie to akurat nie dziwi. Natomiast problem polega na tym, że tak jak powiedziałem, te dwie redakcje upubliczniły, trzy dostały, a ja chcę ogłosić czy oświadczyć, to jest chyba najważniejsze w tym, co powiem, że ja przekazałem ten materiał tylko jednej z tej redakcji, czyli blogerowi Rzepce. A więc nie jest tak, że to ja przekazałem te dokumenty, tylko były osoby w liczbie co najmniej jedna, która również stwierdziły, że urząd zamiecie sprawę pod dywan i przekazały to W L K P dwadzieścia cztery Info i Gazecie Ostrowskiej. I to jest fakt bezsprzeczny. Mogę to powtarzać, mogę jeszcze raz oświadczyć.
Niekoniecznie.
Proszę?
Niekoniecznie.
No, mówię, ja w każdym razie mogę oświadczyć, że nie przekazałem, tak?
Tak, ale niekoniecznie musiały przekazać to inne osoby, bo można było wejść w posiadanie tego listu, yy, kopiując go sobie ze strony Rzepki.
Znaczy ja cytuję za... <laughs> No to jest zarzut w stosunku do redakcji. Ja, ja, ja cytuję za redakcjami. Redakcja W L K P napisała, że otrzymała od mieszkańca czy, czy kogoś tak samo, ta, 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 tak samo, tak samo jak, jak yy, no tak, ale musimy traktować tę redakcję poważnie.
No ale mieszkaniec też mógł wejść na blog Rzepki.
Ja traktuję akurat poważnie. Jeżeli ktoś pisze, jeżeli redaktor Jarosław Wardawy pisze, że on szedł w posiadanie, no to, no to chyba nie tak, że mieszkaniec, mieszkaniec pisze. Natomiast, natomiast bulwersuje mnie również jedna sprawa w tej kwestii, która się będzie odbywać za chwilę. To jest to, że dziennikarze traktuje się wybiórczo, bo skoro dwie redakcje opublikowały, to dlaczego jest tak, że jeden dziennikarz siedzi? No ale no, no dlatego, że druga redakcja jest redakcją silną, zorganizowaną. Myślę, że pan prezydent woli nadepnąć na, powiedzmy, na ogon takiej małej myszce blogerowej, niż zderzyć się z największą redakcją w Ostrowie. To jest niesprawiedliwe. I na koniec chcę powiedzieć, że trzeba yy, zdawać sobie z tego sprawę, że, że my jako politycy yy, mamy tą rolę służebną i powinniśmy sobie o tym przypominać codziennie. Natomiast państwo dziennikarze, czy mieszkańcy, czy wyborcy, no mają tą rolę recenzentów. Jeżeli siedzimy na tych miejscach, jeżeli chcemy je zmienić, to proszę bardzo. Natomiast póki w nich trwamy, no nie możemy tego, nie możemy zamieniać się miejscami. Mam wrażenie, że, że pan prezydent o tym zapomniał. To tyle, jeżeli chodzi o, o moją wypowiedź.